Siema, siema. Chciałem wam tylko pokazać, że teraz mam już swoje wlepki ze swoim logo. Tak się prezentują, hologramowe. Mam takie wycięte w kółko, takie w ogóle nie wycięte. Można sobie samemu jakiś tam kształt wyciąć. Więc jeżeli chcielibyście taką dorwać wlepkę, to piszcie do mnie na Instagramie. Link macie oczywiście w opisie. Albo możecie też mnie po prostu szukać po zawodach i podejść po prostu. Najbliższe zawody to będę na Tylmanowej Hard Enduro 9 lipca, a potem Enduro Sprint Konary. Wlepki fajnie się prezentują. Jak widzicie, odbijają światło. Tutaj na becie, zobaczcie, mam naklejoną ją nawet na zagięciu i bardzo fajnie się to trzyma, już parę myć przeżyła, nic się nie odkleja. Także są fajnej jakości. No i oczywiście dodają plus 10 do szybkości, żebyście wiedzieli. Także to by było na tyle w tym krótkim odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie i do kolejnego. Widzimy się na jakichś zawodach. Na razie, cześć.